Paryskie zoo ostatnio pokazało jedno z najbardziej niezwykłych i nietypowych zwierząt, z jakimi mamy do czynienia na świecie, a mianowicie blob. Z francuskiego jest to kropelka i tak na dobrą sprawę nie wiadomo, co to jest, nie wiadomo, skąd się to wzięło i co tak na dobrą sprawę robi. Ale naukowcy go badają i dzięki temu mamy już jakieś wnioski, którymi to podzielę się przy okazji tego filmu. Ja jestem Mikołaj i zapraszam do oglądania tego filmu. Lecimy! A więc jest taki żółtawy, jednokomórkowy organizm, który wyglądem przypomina grzyba. Lecz grzybem nie jest. W sensie nie wiadomo, może być albo grzybem, albo zwierzakiem. Wiemy na pewno, że to nie roślina, ale nie wiemy, czy to zwierzę, czy grzyb. Zachowuje się zdecydowanie dziwnie, jak na coś, co wygląda jak grzyb, ale przejawia cechy zwierząt i potrafi się uczyć. Tak powiedział jeden z głównych naukowców, którzy badają bloba. Organizm ten nie ma ani mózgu, ani żołądka, ani nie ma jakiejś jamy ustnej, ani niczego, czym mógłby jeść. Lecz zdobywa pożywienie. Nie ma mózgu, ale potrafi się uczyć i co ciekawe, potrafi przekazywać tą wiedzę innym osobnikom. Dla przykładu, kiedy spróbuje jakiejś substancji, która mu nie będzie odpowiadała i jego reakcja będzie na niego negatywna, jest w stanie podzielić się z innymi swoimi, powiedzmy to, kolegami, informacją o tym, żeby tego więcej nie tykać i dzięki temu wszystkie organizmy już więcej tego nie tkną. Do tej pory jeszcze nie wiadomo, na jakiej zasadzie to działa i jak to wygląda, ale jest w stanie przekazywać informacje. Jest badany od kilku miesięcy, a dalej nikt nie był w stanie go niczego nauczyć ani wymusić jakiegoś zachowania na nim. Dodatkową ciekawą cechą tego osobnika jest to, że jeżeli weźmiemy tego bloba i przetniemy go przykładowo na pół, po pierwsze nie poczuje bólu, a po drugie jest to, że około dwie trzy minuty się zrośnie z powrotem i po takiej krzywdzie nie będzie żadnego, ale to żadnego śladu. Jest też informacja, że ten śluzowiec ma siedemset dwadzieścia płci. I wielkie sorry, ale pytałem naprawdę wielu ludzi, szukałem informacji długi, długi czas i nie mam pojęcia, jak to działa, jak to wygląda. Jeżeli macie jakikolwiek pomysł, możecie mi podesłać tam na dole w komentarzu, będę wdzięczny. Wyższa prędkość, jaką to stworzenie może się poruszać, jest to cztery centymetry na godzinę, czyli naprawdę, naprawdę wolno. I to wszystko, co mogę powiedzieć do tej pory. Tak na dobrą sprawę jest to mega ciekawa informacja, lecz trochę brakuje wiadomości. Jest dużo przypuszczeń, ale jeszcze one nie są do końca potwierdzone. Jak będą coś nowego, coś konkretnego, na pewno się z wami podzielę i na pewno nagram o tym film, gdyż mnie to osobiście mega ciekawi. Tymczasem wielkie dzięki za oglądanie tego filmu do końca. Pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o pisać w komentarzu, subujcie kanał i widzimy się przy okazji kolejnego filmu. Trzymajcie się, hej, hej, piona.